Widzowie, dzisiaj nagrywamy następny, yy, jak to, yy, następny filmik z Olą.
Siema widzowie!
Pamiętacie tego z Gretka?
No właśnie, zgredek mały.
Tak.
Dzisiaj będziemy grać w pary.
No to zmienię.
To dawaj, dawaj.
Dobra. Już my nie przedłużamy, tylko lecimy do gotowości.
Widzowie, lecimy. Jeź- jeżeli chcecie, żebyśmy postarali się wygrać, to piszcie w komentarzu wygracie, to wtedy wam przypniemy serduszko. Jeśli chcecie z nami zagrać, to musicie napisać swój nick w komentarzu. No i e, oczywiście z Fortnite'a, bo my będziemy grać, no będziemy grać w Fortnite'a, więc
To moja broń, Ola. No bo... E, albo możecie...
no, żadna inna gra zbytnio nas aż tak nie interesuje.
No. Co to jest za... A masz, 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 pisz demonie! Jesteś de...
Patrz, jak go obiłam.
Co?
Patrz, jak go obijam.
Zabijemy go.
Dobra, lecimy. Widzowie, polecimy sobie na y, bugle, daily bugle. Bo tam są Spidermanki.
A ja nie cierpię Spidermanek.
Po pierwsze. A po drugie, no tam leci mało osób, a nie będziemy ryzykować, żeby mieć takie słabe miejsce, więc...
Tam leci pięćset osób.
No, raczej cał, ca, cały, cały serwer leci na, leci na tiltedy, widzowie, więc...
A ty tam wyznaczyłaś.
Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i dać łapkę w górę.
No właśnie Ola to pierwszy raz mówi. Nigdy tego nie mówiłem.
Widzicie, widzowie, tutaj widać, <laughs> że YouTube oglądany, ale dobra. Mniejsza. Nie obchodzi mnie to. Um,
E, dobra, e, widzowie, ja sobie piję, jak widzicie, fajną rzecz. A teraz muszę kucnąć. Ale jeszcze fajniejsze rzeczy mam.
chłop mnie zaczął podjeżdżać.
Piciu, piciu, piciu. Napiłem się piciu.
Sobie jak widzicie, ja sobie zbieram matsy, maciki. Co ja powiedziałem, Boże.
Ty nie pomagasz w ogóle. O nie no.
Złoto z tego wyleciało. A, z tego już nie. To by było dziwne. Ile ja maców będę miał? O Jezus, jednak nie będę miał dużo, bo mam y, dwadzieścia osiem drewna, y, czterdzieści sześć cegieł i sześćdziesiąt cztery metalu.
Widzowie, za wiele tutaj nie mogę zdziałać.
Łać.
Łać! Mam zero maców.
Ale to jest dziwne. Ale wiesz, co jest dziwne czasami w Fortnite?
Dobra, trzydzieści dwa macy.
Wiesz, co jest czasami dziwne w Fortnite? Że w koszu są naboje.
No. No, co jest?
No, że w koszu są naboje. Wow. To sobie wymienimy. Ja mam sto na sto, Ola.
Ja też mam sto na sto. Ty się z kimś bijesz?
Nie. <laughs> Ale wiesz, że ja mogę przyciągnąć.
Ja ci coś dam! Ej, czekaj.
Ej, czekaj, bo ty jesteś daleko od...
Idę do ciebie, ja ci coś fajnego dam.
A ty jesteś daleko od strefy.
Ja czekaj, idę.
Idziemy się całować. Ola, chodź, ja ciebie przyciągnę.
A, nie mogę, no.
Ja ciebie bym przyciągnął, bo mam wędkę.
Ja mam same niebieskie rzeczy.
A ja mam szarą i zieloną. Widzowie, jak widzicie, mam szarą i zieloną.
Dam ci niebieską broń.
I niebieską jedną mam, ale to, co trzymam. Pistolecik mam niebieski. Ola, ha- czekaj.
Mi się... O kurde, chłop.
Ola, czekaj.
Mi się by... O kurde.
Ola.
Leży zabity chłop.
Widzowie, to ktoś do nas dzwoni. Ola, wiesz, co ja zrobię? Ja chciałam.
Bambik. Naura, Bambik.
Bambik. Ola, przyciągnęłam kurczaka.
I go zaraz zabiję. Ja nie wierzę. On jest taki szybki i potężny. Ma tak dużo życia, jak na prawdziwe, normalnego kurczaka. No i wypadło.
Mam problem, bo mam mało amunicji, a mam dużo amunicji do tego. Mało amunicji do y, ważnej rzeczy. O! Nie no!
E, widzowie, to e, moja siostra i koleżanka mojej siostry. Nie dziwcie się.
Tak, koleżanka y, je, je, jego siostry.
Znaczy, no nie, nie przeprowadzę się, ale będziemy razem spały.
Koleżanka jego siostry to moja siostra, widzowie.
Ola, a chcesz u nas spać?
No, jak mogę, to... Ale jeszcze będę musiała się zapytać rodziców.
Bo mam... Bo tylko moje Ola!
No co, Ala? Co?
Bo ja śpię u Marzenki, ale już nie ma miejsca. I rodzice się na pewno zgodzą. Jak na pewno? A przez to widać?
Siema! <laughs> Widzowie, widzieliście to, co zrobiłam.
Ty! <laughs> Kono tu.
Chodź tu, mam dla ciebie safe. Gdzie jest dużo siana.
No idę. Uuu. No proszę, proszę.
Widzowie, widzicie, jaka ja dobra koleżanka. On nie jest... <laughs> A dobra, dobra.
Ona woli chłopaków.
Naboje potrzebuję, ale ty pewnie ich nie masz.
Mam naboje.
Ale do M K siedem.
Aha.
Nie, to nie są do M K siedem.
Oddaj to!
A, dobra. Czekaj.
O, zupa!
Tutaj masz siano.
Dobra, weź sobie to.
E, to widzimy się w strefie, nie?
No. A to blisko mamy. Tylko że najgorsze jest...
No ale...
Tylko, na, że najgorsze jest to, że ja mogę zginąć. Więc ja biorę auto. No i się zmywamy. Siano tu jest.
O, idealna amunicja dla mnie.
Dobra, siedem, dobra. Zawsze coś, zawsze coś. Ola, ja już jadę.
Ja nie wierzę, Ola, schody ci po prostu zniszczę. Widzowie, jak widzicie, ja coś robię, nie wiem co, co, co ja odwalam.
Siema, mam wszystkie niebieskie bronie, mityczną i... Hmm.
Bum.
Widzowie, ja po prostu jestem w niebie. Co ty zrobiłeś?
<laughs> Widzowie, widzieliście? Szkoda, że nie widzi.
Czemu ty idziesz tam? Tam jest dużo typów zawsze. O, mam typa.
O nie, mam mało paliwa.
Chodź, pomóż. Debil mnie bije.
Debilek. O nie, jakąś stara skrzyżawka. No i pięknie. Nadam się. Trzy. Dobra.
Nara, chłopy.
Ile?
Ja udam, że się was boję i ucieknę, jak tak kulturalnie.
Ola! Ola! Coś, coś tam.
Zostawcie mnie!
Ola! Jestem pewny siebie, że...
Czego?
Ola? Dobra, leży! Co ty robisz?
Zabiłeś?
Tak!
Dobrze, ale tam jest dwóch.
No tak, ale jeden już jest z głowy. Gdzie jest ten drugi?
Mam go!
Dobra.
Leży!
Dobra. Daj złoto.
Chodź tu po ludzi. No to weź. Oddaj mi macy, oddaj mi te trzydzieści maców, które mi zabrałeś.
Ola, dam ci wszystkie, okej?
Mm. Nie wszystkie, zostaw se troszkę. Okej, dzięki, wystarczy. Nie ma nic pod... Wyjdź z tego! Błagam cię, dobra. Ym.
O! Ja nie wierzę.
Oddaj!
No Ola! Nawet nie mogę sobie podbudować.
No dobra. Dzięki. Słyszę kruka, a ty?
Ty był!
Kur... Typ?
Tak!
Orzesz cholipkę.
O, widzę go!
Gdzie?
O nie! Strzela we mnie. Jest! Zabijemy! Zabij go!
Leży!
Dobra.
Moja fiolet... A nie, to możesz sobie to wziąć. O, ktoś do mnie, do nas snajpi.
Ja, co to było? Co ty robisz?
Przestań, chłopie, bo cię wywalę. Ej, bo cię, chłopie, wywalę, debilu.
Prawdziwy! Kruk był!
Ale nie zajmuj się teraz tym, tylko typem się zajmuj.
Ale gdzie on jest?
Leżę! Ja pier... Żyję jakoś. Nie wiem jak.
Ola, uciekamy.
Ja się muszę uleczyć. Proszę, pomóż mi. Masz coś do leczenia, jakąś mgiełkę albo coś?
Nie! Ale ja muszę uciekać.
Te... Ja zginę.
Sorry, ale ja muszę uciekać.
No nie, ja zginę, no ty jesteś...
Widzowie, zaraz moja przyjaciółka zginie. No nie!
Uwaga, apteczka, bo... Nie no! Nie ma apteczki.
Ja nie wierzę. Ja! O, rozwaliłem go. Czy nie? Nie, nie rozwaliłem. Dobra, leży! Ja nie wierzę. Jego! Ja!
Leży, zabity.
O, dobra. No, ty go zabiłeś. No nie! Ale musimy iść do kółka. Zostało dziewiętnaście osób. Nie możemy tego zawieść.
Widzowie, nie wierzycie, co tu się dzieje. Ja mam tak mało H P, a jeszcze jakimś cudem żyję. Ej, jak jakaś tam była apteczka, to ja się zabiję, nie?
A ja tu nic nie widzę.
Ognisko!
O! Dobra. Ja też muszę ognisko. Chyba że to nie ulecza.
Nie, ty nie musisz. To nie uleczę.
A to jest zniszczone to ognisko?
Nie, nie jest. Czekaj, a tu będzie... O to czekaj, patrz!
O!
To i wtedy... Czekaj, uleczę, chodź, chodź tu przy tym ognisku. Masz. Nie, no co ty zrobiłeś? Siema, Spyro.
Siema, wy nic nie, za- nie nagrywacie, bo ja nie wiem. Nie wiem, czy mam...
Nagrywamy.
Widzowie.
Ale chyba... Ale chyba możesz grać.
Jakiś...
Może
Jakiś...
Mogę?
grać mój kolega?
Tak, widzowie, nie wiem, czy to jest ten z którym...
Ale nie, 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 nie. Fa-
Nie, wywalcie tych, bo o, oni jest za dużo.
Ła!
Musimy grać trójki, bo będzie za dużo zamieszania.
o kurde.
Typo!
Typ.
Ja go totalnie nie widzę.
Ej, musimy wywalić yy, fazę Piotrka.
Mamy typów. Widzisz ich? Tam gdzieś się schowali.
Nie, to inny. To kolega Oli.
O, tam są. Dostał, dostał, dostał.
Tamten też był kolega Oli.
A ja gram solo na oddziały. Ej, kto ma koronkę, to dajcie, bo za dużo osób dołącza.
Ja, Ola.
To dobra, czekaj, dam ci.
Co wy odprawiacie?
On ma mało H P! Przestań! Ola, ulecz mnie.
Dać e, ten, nie mogę ci dać.
No ogar...
Ty? Słucham raz?
Come on.
Twoja mama.
Ola, masz coś do leczenia? Ola, masz coś do leczenia?
Ej, siema Kidy! Siema Kidy! Siema Kidowski! Dobra, lecimy.
Nie przerywaj rytuałów! Nie przerywaj rytuałów! Kidosy, kidosy!
Ale co mu odwala?
Odpowiedzcie coś, kidy! Słuchaj mnie? Słuchaj mnie, kidosy! Słuchaj mnie, kidosy!
Tak
Widzowie,
Odpowiecie nam? Odpowie... Odpowiedzcie, kidoski.
Ola, odłącz go!
Widzowie, coś
Ja nagrywam odcinek.
Nazywam starsi! Hej, cześć, witajcie! Hej, cześć, witajcie! Z tej strony, z tej strony PewDiePie! Pamiętajcie, mm, za, za, zostawcie subiczka, lajka, no i z dzwoneczkiem tego subiczka.
I jak tam oglądacie
Oglądacie dużo? Oglądacie Brawl Starsy?
Widzowie, nie wiem, co to jest, ale na pewno jakaś okropna osoba.
Jestem starszy!
tam. Sporo osób.
Ola, le, że, leżę.
Daj mi to
Your mom is looking kinda hot.
za dużo.
Your mom is hot.
Sorry, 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 bro.
Czemu tak nie wywala się?
O, tak będzie.
Ola, chodź do mnie.
Dawaj, Timona, to rozwalę cię! Dajcie się, kidowki! Dawajcie, startujemy! Startujemy, bad boye! Sa, sa! Savage love, somebody, somebody,
Widzowie, to by było na tyle. No i...